Czy johimbina jest skuteczna w spalaniu tkanki tłuszczowej? Tak, johimbina może być skuteczna w spaleniu tłuszczu, ale wszystko tak naprawdę zależy, kiedy i jak jest stosowana. Oczywiście nie muszę chyba o tym mówić, że musi być deficyt kaloryczny. Johimbina to antagonista receptorów alfa-2 adrenergicznych, a receptory alfa-2 hamują spalanie tkanki tłuszczowej. Johimbina przez to, że blokuje te receptory alfa-2, które są szczególnie liczne w takich rejonach, można by powiedzieć, opornych na spalenie tłuszczu, takie jak dolna część brzucha, uda i biodra, pomaga nam właśnie w pozbyciu się tego uporczywego tłuszczu. Jest wtedy zwiększona lipoliza. Więc moim zdaniem jest to efektywny spalacz, w szczególności właśnie dla kobiet. A dlaczego? Bo kobiety często mają najwięcej tych receptorów alfa-2 w takich miejscach jak właśnie te uda, biodra czy pośladki, w których jednak najtrudniej jest im zgubić ten tłuszcz. Więc ogólnie kiedy najlepiej jest używać johimbiny? Jakie dawkowanie? No dawkowanie to zacząłbym od u kobiet nawet 2 do 5 mg, u mężczyzn od 5 do 10. No i najlepiej działa na czczo, ponieważ insulina zakłóca jej działanie, więc dobrym pomysłem jest właśnie dodanie jej przed kręceniem cardio. Można też skusić się na dodanie na przykład fragmentu GH, który razem z johimbiną będzie świetnie działał. On też najlepiej sprawdza się, kiedy jesteśmy na czczo. Więc to będzie najlepszy pomysł. Druga opcja jeszcze może być przed treningiem. Jeżeli chodzi o badania johimbiny, co mówią badania? No, wiele badań pokazuje, że johimbina dosyć mocno zwiększa lipolizę i naprawdę wspomaga redukcję tłuszczu, szczególnie u osób, które mają naprawdę z tym problemy. Jedno z badań na sportowcach nawet wykazało istotne zmniejszenie ilości tkanki tłuszczowej u osób, które stosowały johimbinę w porównaniu do placebo. Mimo wszystko, jeżeli już bym dodawał johimbinę, to byłbym za tym, żeby raczej dodawać ją na końcu redukcji, żeby traktować to jako gdzieś tam taki as z rękawa. No bo wiadomo, mimo wszystko pobudza nas, też wpływa jednak na układ nerwowy, więc nie jest też obojętny. Więc moim zdaniem ostatnie 4-6 tygodni redukcji, żeby wspomóc tą lipolizę, jak najbardziej ok.